Festiwal Wisły to piękne widoki na rzece, cudowna muzyka płynąca ze sceny, a także zapach roznoszący się z cudownych stoisk. Ja zostałem skuszony zapachem tychże pierogów. Ewuniu, cóż to za pierogi, z czym?
Pierogi z mięsem i pierogi z twarogiem na słodko.
Oczywiście wykonywane twoimi rękoma.
Ależ oczywiście, że tak.
Skąd u ciebie miłość do tychże pierogów?
Nie wiem, skąd to się wzięło. To już dwadzieścia lat takiej długiej tradycji, także nie mam pojęcia. Robiła mama, później ja zaczęłam i jakoś poszło.
I jakoś poszło. Widziałem, że dzisiaj przez cały dzień sporo klientów tutaj e, z przywiedzionych zapachem stawało w kolejce do twojego stoiska. E, czy uważasz, że tego typu potrawy mogą szczęśliwie wrócić na nasze stoły?
No ja uważam, że wróciły, bynajmniej na naszym zakładzie. Zawsze nasze stoisko jest oblegane na różnych festiwalach. Produkujemy je na co dzień i sprzedajemy w stałych punktach sprzedażowych.
Folwark Matera to nie tylko pierogi, ale także e, w- na słodko, ciasta na słodko. Co twoja przyjaciółka, imienniczka prezentuje na swojej tacy?
Mamy tutaj szarlotkę, tradycyjną szarlotkę z kruszonką na wierzchu.
I oczywiście polskie jabłuszka.
Polskie jabłka.
A zatem w folwarku Matera pierogi, polskie pierogi z mięsem, kapustą, grzybami i na słodko z twarogiem, a także cudowna szarlotka z polskich jabłuszek, z polskich sadów. Kochani, nie ma to jak na jarmarku nadwiślańskie smaki na, w ramach Festiwalu Wisły w Toruniu. Kochani, odwiedzajcie nas. Co roku można spotkać cudowne polskie tradycyjnie jadło.